Na terenie województwa dolnośląskiego, w pobliżu granic z Czechami i Niemcami, w miejscowości Świebodzice, wśród malowniczych gór stołowych, które oferują świeże powietrze i piękną pogodę przez cały rok, oraz w pobliżu Książańskiego Parku Krajobrazowego, mieści się Akademia Medycyny Regeneracyjnej. Akademia powstała w 2010 roku. Jest placówką szkoleniową, naukowo-badawczą, profilaktyczno-leczniczą, uzdrawiającą, regeneracyjną i gerontologiczną. W krótkim czasie Akademia zyskała światową sławę i stała się jednym z wiodących centrów Europy, gdzie pacjenci już z 30 krajów świata skutecznie ukończyli terapię. Jest to również miejsce, gdzie opracowano i zastosowano w praktyce nowy przyszłościowy kierunek medycyny komplementarnej i regeneracyjnej. Obok różnego rodzaju masaży, zabiegów wodnych i tych wykorzystujących naturalne produkty własnej produkcji, korzysta się również z nowoczesnych urządzeń wspomagających proces leczenia. W ośrodku pracuje się w oparciu o metodę Aliaksandra Haretskiego, który jest pomysłodawcą i założycielem Akademii. Główne elementy tej metody to oczyszczanie organizmu z toksyn, pasożytów, likwidacja przyczyny chorób, wzmacnianie układu odpornościowego, a także uaktywnianie mechanizmów regeneracji i samoodnowy organizmu w przypadku różnych najcięższych chorób. Jedna z głównych cech wyróżniających metodę jest brak stosowania leków podczas trwania kuracji, a efekty, jakie się uzyskuje, sprawiają, że prawie wszyscy pacjenci przestają przyjmować leki również po zakończeniu kuracji, co jest unikalnym osiągnięciem w skali światowej. W Akademii wykorzystuje się ponad 50 różnych zabiegów i terapii, co pozwala kompleksowo oddziaływać nie tylko na poszczególne uszkodzone części ciała, lecz na cały organizm. W 2017 roku przy Akademii został oddany do użytku nowy budynek. Jest on nowocześnie wyposażonym i przystosowanym dla osób poruszających się na wózkach inwalidzkich kompleksem o powierzchni 4000 m2, w którego skład wchodzi 60 komfortowych i niezależnych apartamentów. Nowocześnie wyposażone apartamenty z antresolą, częścią kuchenną i łazienką zostały tak zaprojektowane, aby pacjent mógł otrzymać wszystkie zalecane zabiegi na miejscu, co jest cennym udogodnieniem dla tych pacjentów, którzy cenią sobie intymność i anonimowość. Apartamenty wyposażone są w saunę, prysznic, wannę do zabiegów wodnych i stół do masażu.
Akademia Medycyny Regeneracyjnej jest na razie jedyną placówką na świecie, gdzie tak niesamowite pozytywne wyniki są uzyskiwane za pomocą własnych i nieszkodliwych naturalnych metod leczenia, czerpiąc z najlepszych i sprawdzonych tradycji życia w zgodzie z naturą, oferując jedyną na świecie skuteczną metodę uzdrawiania z wielu chorób nieuleczalnych.